Zatrzymała mnie policja. Zobacz, jak z tego wybrnąłem. Cały odcinek już na kanale YouTube. Link w biografii.
Dzień dobry, młodszy aspirant Oskar Wilk, kontrola drogowa. Poproszę prawo jazdy i dowód rejestracyjny.
Kurde faja, da mi pan chwilę, muszę w kuferek zajrzeć. Dobra, ma pan póki co moje prawo jazdy.
A więc co pana sprowadza w nasze skromne progi? Bo to trochę podejrzane, że pan się o tej godzinie kręci busem, do tego czarnym.
A zaraz tam podejrzane. Z giełdy wracam, jestem już kurewsko zmęczony. Do tego tyle, co mi się waha skończyła.
A co pan na tej giełdzie robił, jeśli można zapytać?
Truskawki sprzedawałem.
Wyjdzie pan z pojazdu, pokaże mi pan, co się znajduje z tyłu. Pietniu? Chyba pan mnie coś picuje.
Nie picuję, po prostu mam szklarnię. Tu ma pan ten dowód rejestracyjny. Ależ mi kogoś przypominasz. Zbycha, Zbycha, Henia.
Henia? Heniu to mój ojciec.
Kurde faja, rzeczywiście ty byś był za młody.